Witam wszystkich. Jak widzicie, latam sobie w przestworzach opresorem. Co mogę dodać? Jest to wymiotka dzięki, jakby to powiedzieć, Buchowi, który pokazał tego glitcha. Za to mu dziękuję. Lecz niestety nasz przyjaciel nie umie wykorzystać w stu procentach możliwości, jakie nam daje właśnie opresor. Jak widzicie, znajduje się na takiej wysokości, gdzie żaden samolot, hydra czy ten inne gówna nie zestrzelą nas. To jest taki fajny patent, więc zapraszam was do kurwa takiej zabawy, bo to naprawdę latanie motorem w przestworzach jest zajebiste, nawet sobie nie wyobrażacie, jak to fajnie wszystko z lotu ptaka wygląda. Nie to samo. To nie jest to, jak kurwa lecisz hydrą czy tam helikopterem. To jest inna rzeczywistość. To jest coś kurwa zajebistego. Mi się to tak strasznie podoba, że kurwa stworzymy zawody. Kto kurwa lepiej cokolwiek zrobi. Dopóki ten glitch działa oczywiście. Nasz motor jest tak leciutki. Namówiłem kurwa Greena, czyli doktora Greena, bo niezbyt, jakby to powiedzieć, zachęcająco, jak mu opowiadałem, to wygląda i tak dalej, i tak dalej. Ale pokazałem mu, znaczy pokazałem, powiedziałem mu, jak się robi to gówno, żeby nasz opresor turbo fajnie latał i normalnie zakochał się. Od razu wbił się w przestworza, tak jak ja. To jest coś fajnego, no kurwa, to jest tak zajebiste. Dwa. Żaden pocisk, centralnie żaden pocisk nie jest w stanie cię kurwa zeszczelić ze względu na to, że twój opresor jest tak kurwa leciutki, taki, takie ma manewry obrotowe, że pff, hydra przy nim wymięka. Przy samym rozpędzie możesz zrobić kurwa aż sześć kurwa takich jakby kółek, które ci umożliwiają wzbicie się też na dużą wysokość. Jeżeli użyjesz podwójnego nitra, to masz aż prawie dwanaście takich kółek, co ci daje, że już się wbiłeś wyżej niż Mazebank.
A to już jest coś fajnego. Możesz kurwa w tym momencie sobie długo latać. Ja tutaj latałem kurwa dwadzieścia minut, bo mi się dłużej nie chciało. Dostałem teraz gold, jakiś tam bezsensowny puchar. Rzadki oczywiście, więc zachęcam was. Kolejne, ja powiedziałem, inaczej powiem. Ja to nazywam wyzwania. Skoro mamy taką fajną maszynę, która zajebiście lata, to możemy sobie zrobić zawody. Centralnie zawody. Latać pod tunelami, pod mostami to jest zbyt łatwe. Moje kolejne wyzwanie to będzie, czy uda mi się przelecieć w tunelu, jak jest pociąg przyjeżdża. Mamy tu taki długi, bardzo długi tunel kolejowy. Trudno mi określić, to jest niedaleko góry tej, gdzie mamy kurwa kolejkę górską. W tych rejonach jest ten tunel, więc spróbuję tym opresorem przylecieć. Ostrzegam, że to na pewno nie będzie wcale takie łatwe. Oczywiście nie na zwykłym opresorze. Zwykły opresor to jakieś gówno. Taka, nie, bez tego glitcha to to co kurwa wziąć tego opresora i schować. Tylko że niestety, jakby to powiedzieć, ja zakochałem się w tym opresorze i to jest piękna sprawa. Więc moi mili, to by było na razie na tyle z mojej strony. Więc do usłyszenia wkrótce na zawodach.